Ja, Barbara, biorę sobie ciebie, Bogumile,
Ja, Barbara, biorę sobie ciebie, Bogumile,
za małżonka
za małżonka
i ślubuję ci miłość,
i ślubuję ci miłość, wiarę
wiarę i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz to,
oraz to,
że cię nie opuszczę
że cię nie opuszczę
aż do śmierci.
aż do śmierci.
Ale piękną mamy jesień w tym roku u Niechciców. Jesteśmy w Russowie, dworku Marii Dąbrowskiej. Zapraszamy na wycieczkę.
Park okalający dwór, w którym się znajdujemy, jest dzisiaj piękny, jesienny. Za czasów Marii Dąbrowskiej, momentu kiedy jej rodzice się tu wprowadzili, niestety wyglądał trochę gorzej. Tak naprawdę jej ojciec bardzo zadbał o ten dwór, o park. Posadził mnóstwo pięknych drzew, wyczyścił stare różne samosiejki. Dzisiaj możemy podziwiać piękne wiekowe drzewa. Niegdyś do dworu prowadziła piękna kasztanowa aleja, która troszeczkę się dzisiaj wybrakowała, ale wciąż robi wrażenie. W parku okalającym dwór możemy podziwiać różne domostwa i różne budynki historyczne zachowane w stanie takim, w jakim zostały zbudowane. Nie są to oczywiście tylko i wyłącznie lokalne budowle. Część budynków została przywieziona z naszego tu kaliskiego regionu, południowej Wielkopolski. Na przykład domek za mną przyjechał z Dobrzeca, z jednej z dzielnic Kalisza. Obecnie oczywiście, kiedyś była to wieś. Mamy też stodołę z XVIII wieku, mamy stare ule. Wszystko pięknie kryte strzechą, pięknie zachowane. Stoję w podcieniach najciekawszego zabytku architektury drewnianej tutaj w lokalnym skansenie. Jest to stary spichlerz przywieziony tutaj i odtworzony z Kuźnicy Grabowskiej. Zobaczcie, jakie piękne drewniane podcienia, które robią wielką robotę, jeśli chodzi o wizualną stronę całego budynku.
Znajdujemy się w dworku Marii Dąbrowskiej. Razem z nami jest kierowniczka obiektu pani Renata Ziętek, która pozwoliła nam pokręcić się troszeczkę po salach i pofilmować. Pani Renato, obiekt fantastyczny, my akurat jesteśmy tu pierwszy raz.
Bardzo nam miło.
Jaka jest najciekawsza pozycja, czy jaki jest najciekawszy obiekt do zobaczenia tutaj?
Ja myślę, że całe muzeum jest warte obejrzenia. Dlatego, że zrekonstruowaliśmy tutaj pomieszczenia według wspomnień Dąbrowskiej, opowiadań, oczywiście słynnych Nocy i Dni. Także na piętrze jest pokój dziecięcy, bo tak w dworach się pomieszczenia składały, że na piętrze były pokoje dziecięce, ewentualnie pokoje dla gości. Na parterze mamy piękną jadalnię, mamy sypialnię, pokój ojca pisarki, administratora tego majątku i kończymy takim malutkim pokoikiem, ponieważ mamy bardzo dużo oryginalnych rzeczy z warszawskiego mieszkania pisarki i bardzo dużo księgozbioru, właściwie części księgozbioru z tego mieszkania, więc tam kończy tutaj naszą tą ekspozycję takie małe jakby zaproszenie do późniejszej podróży, czyli do Warszawy na Polną 40, obecnie Struga.
Żeby kontynuować swoją przygodę z Marią Dąbrowską.
Tak, swoją przygodę z Marią Dąbrowską.
W kuchni widziałam ciekawe ustrojstwo do robienia śmietany.
A pani mówi o centryfudze. Tak.
To poproszę parę słów.
A tak, do oddzielania śmietany od mleka mamy także taką bardzo ciekawą maszynkę do robienia lodów. Oczywiście miedziane rondelki, żeliwne wszelkiego rodzaju naczynia do pieczenia mięsa, także wszystkie te rzeczy, które jakby wypełniały kuchnię na przełomie wieków, można sobie u nas obejrzeć.
A meble przepiękne, rzeźbione.
Tak, jadalnia. Tutaj w jadalni dwa piękne portrety babci i dziadka. To są kopie, bo oryginały przechowuje pan Jerzy Szumski, bratanek pisarki, który zachował sobie jako pamiątkę u siebie, ale na podstawie tych oryginalnych zostały zrobione kopie przez pana profesora Kaworzewskiego. I jak Dąbrowska opisywała, one dominowały tutaj w jadalni, więc w takiej postaci one tutaj wróciły. Warto też powiedzieć, że jesteśmy w trakcie jeszcze remontów, chociaż dworek już jest udostępniany, ale na piętrze będzie bardzo ciekawa wystawa, jedyna w Polsce poświęcona filmowi Noce i Dnie. Będzie oryginalny scenariusz Jerzego Antczaka, będą projekty kostiumów Barbary Ptak i będzie przepiękna muzyka Kazaneckiego. Warto też wspomnieć, że w przyszłym roku już będziemy po rewitalizacji parku, który za chwilę się zaczyna. Także będą odnowione alejki, będzie zrobione ogrodzenie, będzie taka przycinka troszeczkę drzew i będą nowe nasadzenia, więc myślę, że ten park będzie bardzo pięknie w przyszłym roku już wyglądał.
Dziękuję serdecznie. Słuchajcie, to jest tylko kilka słów, ale po prostu trzeba tu przyjechać, zobaczyć. Kamera Wam tego nie pokaże, musicie to zobaczyć na własne oczy.
Serdecznie zapraszam.
Zapraszamy.